Niezła jesteś! Niezła? Rainbow Dash sądzi, że jestem... Niezła?
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk, z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk, kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr. Czułe serce, magii czar, naszej przyjaźni wielki dar. Mamy razem przygód moc, w krainie marzeń, razem dzień i noc. Mój kucyku, blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia.
A wtedy lecę do góry i robię fikołka i mija mnie Rainbow Dash i mówi: ej, niezła jesteś.
Raju! Tak powiedziała?
To tak, jakby mi powiedziała, że chce mnie wziąć pod swoje skrzydła, nauczyć wszystkiego, co sama umie i stać się moją starszą siostrą.
Bezsenność w Ponyville.
Ja bym się tak nie nakręcała. To był bardzo miły komplement, ale wiesz...
No wiem, no wiem, ale przecież każda z tych rzeczy mogłaby się zdarzyć.
Jasne. Oczywiście!
Chciałabym z nią spędzić trochę więcej czasu, żeby mogła zobaczyć, jaka jestem niezwykła.
Wiesz, Applejack i ja wybieramy się w tę sobotę na biwak pod namioty. Może moja siostra zaprosi Rainbow Dash, a ty pojedziesz z nami.
Coś ty!
Jasne.
Ja też bym chciała.
Mowa. Oczywiście, że jedziesz.
Zaraz o tym powiem Rarity. Ona uwielbia biwaki.
Ja wprost nie cierpię biwaków. Cała ta natura.
Applejack to idzie ze swoją siostrą, ale... No cóż, jeśli nie masz dla mnie czasu...
Zgoda. O! Muszę sobie przygotować jakieś nowe ciuchy na tę okazję.
I co? A nie mówiłam?
Środek na komary?
Jest! Bidony z wodą?
Są. Widzę, że wszystko mamy.
Cześć!
<laughs> Rarity, niczego nie zapomniałaś?
Nie będzie wam do śmiechu, kiedy będziecie sobie chciały podkręcić rzęsy i się okaże, że żadna nie zabrała zalotki.
Cóż, teraz to na pewno mamy wszystko.
Zaraz, a co z Rainbow Dash? Rainbow Dash nie idzie?
Oczywiście, że idzie. Spotkamy się na polu biwakowym.
O.
No dobra, ruszajcie się!
O, daleko jeszcze.
Ostatnie 100 razy musiałam ci odpowiedzieć tak. Teraz mówię nie. Tam, gdzie jest Rainbow Dash.
Dobra, Skutalu, teraz wrzuć na luz. Cześć, Rain... Cześć, Rainbow Dash. Co tam?
Gdzie byście się podziewały?
Niektóre z nas musiały zapakować zalotkę, co jak rozumiesz trwa.
Chyba nam przyjdzie dzielić namiot.
<laughs> Nie masz nic przeciw temu?
Skąd? O ile nie chrapiesz. Nie chrapiesz, mam nadzieję.
Nie, wcale nie, ja nigdy nie chrapałam, <laughs> o ile mi wiadomo.
W takim razie dogadamy się na pewno. Własnym oczom nie wierzę.
Sweetie Belle, bądź tak miła i nazrywaj mi świeżych kwiatków do wazonu.
Ej, Skutalu, bądź tak miła i nazbieraj mi chrustu na rozpałkę. <laughs> Nie żartuję. Machnęłabyś się po chrust?
Jasne.
Dobra, rozsiądźcie się! Bo teraz wam opowiem najlepszą historię na świecie.
O tym, jak Rarity miała skrzydła i jej się zepsuły, a ty ją uratowałaś, kiedy już leciała w dół?
No cóż, może to nie będzie najlepsza historia na świecie, ale na pewno najstraszniejsza. Lubicie straszne opowieści, prawda?
Mhm.
Było to pewnej nocy, takiej jak dzisiejsza. W głuchym lesie takim jak ten. I wtedy stara wiedźma spytała, kto ma moją zardzewiałą podkowę?
Nie ja!
Więc ty!
Drapie mnie w gardle. Ja się nie bałam. <laughs> Dobra opowieść.
Wiedziałam, że tak będzie. Ten twój skok przez wózek, jesteś dzielna, jak ja.
Tak, dzielna.
Spokojnie, twoja starsza siostra się tobą zaopiekuje.
Nie wiem jak wy, ja idę spać. Nie martw się, skarbie. W naszym namiocie nie ma wiedźm.
To naprawdę było komiczne, <laughs> jak się wszystkie przeraziły tej starej wiedźmy. <laughs> Wszystkie poza mną.
Bo ty jesteś twarda, jak ja w twoim wieku.
A!
Ja odpadam. Ty też się kładź.
Nic takiego, moja wyobraźnia. To wcale nie są kroki starej wiedźmy od podkowy. Czy ktoś tu jest?
Kto ma moją zardzewiałą podkowę? Kto ma moją zardzewiałą podkowę?
Rainbow Dash!
Podkowa! Co tu tak bzyczy? Komara mamy, czy co? A nie wiem jak ty, ale ja spałam martwym bykiem.
Ja tak samo.
Dobrze, że wypoczęłaś, bo czeka nas długa wędrówka. Ale warto, wodospady są piękne.
Tak, na pewno.
Ojej, jej, jej. Czy ja się pocę? O, chyba się pocę. O, lecz mimo to bardzo się cieszę, że jestem z tobą w lesie. Tylko ten wózek robi się cięższy i cięższy, ha?
Nie obchodzi mnie, ile waży twój piekielny wózek. Zrobi się ciemno, nim dotrzemy na miejsce!
Ciemno? Ruszę przodem, żeby przetrzeć drogę. Nikt z nas nie chce wędrować po nocy.
Wszystko mi jedno.
Tak, ale wiesz, to same strachajła. <laughs> Tylko nie zaśnij. Musimy dotrzeć na miejsce biwaku przed nocą.
No i właśnie dlatego to takie ważne, żeby zabrać ze sobą własny.
Nie schodźcie do mnie! Drogą jest <laughs> znacznie wygodniej niż leźć po krzakach.
Dygoczesz jak robak w jabłku w dzień odciskania soku. Co jest, Scootaloo?
Nic, zdawało mi się, że coś słyszę.
Wszystko w porządku? Masz nerwy w strzępach.
Tylko sobie ćwiczę. Wiesz, jakie to ważne, żeby porozciągać nogi, kiedy tylko się da. Może ci trochę pomóc?
Miło z twojej strony. Dziękuję.
Nic wielkiego.
Nie ma czasu na namioty. Przenocujemy w tej jaskini.
Ale super! Ciemna jaskinia! W sam raz na opowieść, którą mam dla was. Tylko rozpalić ognisko i gotowe.
Oczywiście. Zaraz przyniosę tonę chrustu z ciemnego, wielkiego, ani trochę niestrasznego lasu.
Dzięki.
<laughs> No dobra, weź się w garść. Policzę do trzech i zbiorę gałęzie. Raz, dwa, trzy. Hej, cip, cip, gałązki!
Brrr. Zimno jak w norze patykowilka. Brrr. Gdzie ta Scootaloo?
Oto chrust.
Tylko tyle?
Nie znalazłam nic więcej, no bo wiesz, żeby tu było więcej drzew.
Tyle wystarczy. Usiądź sobie koło Rainbow Dash.
Gdzie to ja byłam? A tak, przy strasznej opowieści. <laughs>
Coś mi przyszło do głowy, a może ja coś opowiem? <laughs>
Zgoda, tylko niech będzie straszne.
Był sobie raz bardzo, bardzo miły kucyk, który mieszkał w słonecznej krainie, gdzie codziennie na niebo wychodziła tęcza i miał całą masę przyjaciół.
Bez obrazy, ale biwakowe opowieści mają być straszne. Mówiono mi, że te lasy są nawiedzone przez bezgłowego konia.
Wychodzi tylko w nocy.
Jeśli nie ma głowy, to skąd on do licha wie, dokąd idzie?
Bez głowy, nie bez mózgi. I szuka małych, zagubionych kucyków.
A gdzie ma ten mózg?
Ach, strach zapanował nad całym lasem. A potem nikt o nich nie słyszał. Nigdy!
Nigdy?
Przenigdy.
Nie bój się, ze mną nic ci nie grozi.
Jeszcze nie pora do łóżka?
Niestety, Scootaloo.
Ale nie śpiewaliśmy biwakowych piosenek.
Ja ci zaraz zaśpiewam. 107 wiader owsa na ścianie, 107 wiader na ścianie. Gdy jedno zdejmiesz, to ci zostanie 106 wiader owsa na ścianie. 40 wiader na ścianie. Gdy jedno zdejmiesz, to ci zostanie 39 wiader na ścianie. Jedno wiadro na ścianie. Gdy jedno zdejmiesz, to ci zostanie 0 wiader owsa na ścianie.
Dobranoc.
Dobrej nocy.
Dobranoc.
Słodkich snów.
I jeszcze jedna piosenka. Może pół... A może konkurs tańca? Wiem, jak lubicie pohasać. <laughs> Wyślizgamy parkiet w jaskini? Albo mam lepszy pomysł, wchowanego. Kto idzie?
Może już jutro.
Ty chyba po prostu nie chcesz iść spać. Jest jakiś powód?
<laughs> Oczywiście, że nie. To dlatego, że kocham biwaki i towarzystwo Rainbow Dash i nie chcę tracić ani chwili na takie nudy jak spanie. Wszystko dlatego.
Bardzo mnie to cieszy, ale ten kucyk odpada i to już w tej chwili.
To niesprawiedliwe. Jak mi się chce spać. Jeśli bez głowy koń mnie dopadnie, to nikt już mnie nie usłyszy. Ja chcę, żeby o mnie słyszano. To już po mnie.
Jak się masz, mała Scootaloo?
Księżniczka Luna? To nie bezgłowy koń.
Niestety nie. Jesteś bardzo zawiedziona?
W życiu nie chcę spotkać bezgłowego konia. Ale co ty tutaj robisz? Dlaczego nie śpisz?
Jestem księżniczką nocy i dlatego odwiedzam cię we śnie.
No tak. Zaraz, to jest tylko sen? A jest taki prawdziwy...
Zapewniam cię, że głęboko śpisz, ale kiedy się zbudzisz, to czego się boisz, wciąż będzie istnieć.
Bezgłowy koń.
Jesteś pewna, że to właśnie jego najbardziej się boisz?
Boję się, że Rainbow Dash odkryje, że wcale nie jestem taka twarda i dzielna.
Każdy z nas czegoś się boi i każdy musi się z tym zmierzyć. Trzeba to zrobić, bo inaczej strachy nie odejdą.
O.
Staw czoło strachom!
Księżniczko? O, to tylko sen. Ale bezgłowy koń istnieje. I w dodatku mieszka tutaj, dokładnie w tym lesie. To rżenie bezgłowego konia! Bezgłowy koń nie ma głowy, co znaczy, że nie ma też pyska. A jeśli nie ma pyska, to nie jest koniem kucykożernym, ale jednak to jest koń, który nie ma głowy. Halo? Czy ktoś mnie słyszy? Ktoś oprócz bezgłowego konia! Ratunku!
I do góry!
Rainbow Dash? Czy to ty? Dziękuję, dziękuję.
Coś ty tam robiła sama w środku nocy?
Pora stawić czoło prawdziwym strachom, Scootaloo.
Bardzo cię przepraszam. Chciałam zwrócić na siebie uwagę, żebyś mnie wzięła pod swoje skrzydła, nauczyła wszystkiego, co umiesz i stała się moją siostrą. Ale te twoje straszne opowieści przerosły mnie. Usłyszałam coś jakby bezgłowego konia i wybiegłam z jaskini i... Cóż, resztę to już znasz.
Wiesz, coś ci wyznam, ale jeżeli piśniesz choć słowo, to się tego wyprę. Kiedy mnie je opowiedziano, to też się bałam.
Naprawdę?
Jasne, znaczy na początku, bo potem pojęłam, że koń bez głowy, gdyby w ogóle istniał, nie może być straszny. Więc szukasz kogoś, kto by cię wziął pod swoje skrzydła?
Mhm.
Tak, podoba mi się ten pomysł.
Serio?
Jeżeli obiecasz nie skakać więcej do rzeki w środku nocy.
<laughs> Obiecuję.
Robimy zawody sióstr? Kto ostatni przy wodospadzie, ten gapa!
O, skoro nalegasz, <laughs> to niech ci będzie!
Czy one myślą, że wygrają z nami?
Tutaj cię mam. Kto mi zabrał zardzewiałą podkowę?
Tu jest pani Podkowa! Czy może nas pani zostawić w spokoju?
Dziękuję. Miłego dnia.